I swore to protect this island with my life.
17 lipca premierę miało Ghost of Tsushima, najnowsza i zarazem ostatnia gra ekskluzywna na PlayStation 4. Najnowsza produkcja studia Sucker Punch, odpowiedzialnego wcześniej za chociażby Infamous, spowodowała opad szczęki u mnóstwa osób. Klimat, grafika, fabuła, walka i chyba wszystko, co się da, stoi na najwyższym poziomie. Mnóstwo osób gra, mnóstwo osób zachwala, ale pamiętajcie, że najlepiej wyrobić sobie opinię samemu, doświadczając najazdu Mongołów na wyspę Tsushima. Dla tych, co o duchu nie słyszeli, w grze wcielimy się w Jina, jedynego, który przetrwał najazd Mongołów na jego rodzimą wyspę. Naszym celem jest zemsta i uwolnienie ziem z objęć prześladowców. Może i dopiero co zacząłem grać w Ghost of Tsushima, ale już mogę polecić ją każdemu, kto nie nienawidzi dobrej zabawy. I mówię to nie bez powodu, bo pierwsze 3 godziny rozgrywki przyprawiły mnie o dreszcze, a świat tam przedstawiony podbił moje serce od pierwszej chwili. Twórcy zainwestowali czas w wymyślenie i stworzenie całkiem innego, otwartego świata, niż był dotąd znany. Za sterami Jina możemy używać miecza samurajskiego, jak i chociażby łuku, na który gracze zaczęli ostatnio sporo narzekać. Tym razem jednak nie jest to związane stricte z mechaniką jego używania, a estetyką jego przechowywania. Jeżeli łuk nie jest przez bohatera trzymany w rękach, to zawieszony jest wtedy na plecach. W całej sprawie chodzi o to, że co po niektóre pancerze, zwłaszcza te z peleryną, źle komponują się z zawieszonym na tyle orężem. Użytkownicy sugerują twórcom proste rozwiązanie tego problemu, a mianowicie dodanie przycisku, który ukryje wybrane wyposażenie. Akurat w grze, w której ważnym elementem jest wygląd naszego bohatera, taka opcja rzeczywiście by się przydała. I jest to wysoce prawdopodobne, że twórcy postanowią ją wprowadzić. Co do innych wad, to na pewno takowe są, ale pełne podsumowanie to się zrobi po przejściu całości. Ten rok jest po prostu niesamowity. Co na rynku pojawi się nowa gra, staje ona w szranki o tytuł gry roku. 2020 to chyba pod tym względem najciekawszy okres ostatnich lat, bo mogliśmy zagrać już w takie perełki jak Doom Eternal, The Last of Us 2, teraz Ghost of Tsushima, a przed nami jeszcze Cyberpunk 2077, Valhalla, Avengersi, Marvel Spider-Man, no god damn it! Witam na Lootboxie, standardowo weźcie, zostawcie łapkę w górę, 60 like i będzie fajnie. No co mam powiedzieć, nic w zamian nie dostaniecie. No może satysfakcja, że polepszyliście komuś dzień. 10 tysięcy za rogiem, więc jak jeszcze nie subskrybujesz, to chyba najwyższy czas. Dzisiaj mnóstwo ciekawych informacji, więc lepiej już zaczynajmy. Kolejny odcinek na Lootboxie, no to kolejny newsik o Cyberpunku. Po tytule pewnie możecie stwierdzić, o czym będzie. <laughs> Tak, mapa najnowszej gry Redów została w końcu zwizualizowana, tylko że nie przez samych twórców, tylko fanów. Czy to źle? No właśnie, że nie. Jeden z użytkowników Reddita podzielił się mapą cybernetycznej metropolii zwanej Night City, którą posklejał ze wszystkich informacji, jakie zostały dotychczas ujawnione. Redzi na Twitterze co jakiś czas wrzucają nowe info z uniwersum gierki, to czemu by czegoś takiego nie zrobić? Jak dla mnie, super inicjatywa. Jak wiadomo, każdy z obszarów posiadać będzie własną, unikatową historię, charakterystykę, klimat i w ogóle każdy będzie całkowicie inny. Z tego, co możemy zaobserwować na przedstawionej mapie, Night City podzieli się na 15 dzielnic. Czytać wam teraz tego nie będę, ale macie w tle mapkę, to sobie ją obczajcie.
Wygląda to naprawdę imponująco, będzie co zwiedzać. Fajnie jest też to, że w każdym obszarze rządzić będzie inny gang, więc pewnie jakieś sprzeczki pomiędzy gangami są nieuniknione. Jeżeli bylibyście zainteresowani filmem w 100% poświęconym omówieniu mapy Night City, to dajcie znać w komentarzach i w łapkach w górę oczywiście. Następny news. Znaczy jeszcze nie następny, taka figurka trafi do sprzedaży. A propos Cyberpunka 2077, przedstawia ona Trauma Team, czyli medyków, a jednocześnie oddział uderzeniowy. Koszt takiego cudeńka to 300 euro, czyli 1300 zł. Teraz następny news. Nawet jeżeli nigdy w Mortal Kombat nie graliście, to na pewno wiecie, czym jest ta kultowa marka. <laughs> No szanujmy się, jak ktoś nie wie, to niech się wstydzi. Od restartu serii w 2009 roku bardzo popularne stały się tak zwane X-raye, które polegały na tym, że podczas walki ładowaliśmy pasek, który po wypełnieniu pozwalał nam na potężną kombinację ciosów. Wtedy to wszystkie łamiące się kości były pokazywane w prześwietleniu. Nie da się ukryć, że takowa brutalność wyglądała jeszcze lepiej. Z tego dziwnego zabiegu przez lata powstało mnóstwo memów i przeróżnych przeróbek. Teraz dostaliśmy informację, że taki sposób ukazania mocniejszych ataków pojawi się również w Assassin's Creed Valhalla. Po raz pierwszy zastosowanie X-Raya w świecie skrytobójców mogliśmy zobaczyć na trailerze. Okej, mógł to być po prostu efekt w zapowiedzi, ale jak mówi Benoit Richer, czyli Game Director Ubi, prześwietlenia pojawią się oficjalnie w rozgrywce. Już od jakiegoś czasu wiadomo było, że skandynawska odsłona Asasyna w tańcu się nie będzie. Poziom brutalności został podniesiony o kilka stopni. Zresztą zobaczyć to możemy na przeróżnych gameplayach, które od Ubisoft Forward regularnie trafiają do sieci.
Flame.
Lecimy dalej. Jako ostatni news mam dla was coś ze świata filmowego. Netflix ostatnimi czasy bardzo poważnie zabrał się za produkcję filmów pod szyldem Netflix Originals. Tym razem zdecydowali się zainwestować 200 milionów dolarów. Będzie to ich najdroższy film, a jego tytuł to The Gray Man. Gdy powiem wam o obsadzie, to zrozumiecie ten ogromny budżet. Reżyserią mają zająć się bracia Russo. Jak coś, to ci, którzy zrobili Kapitana Amerykę Civil War, Avengers Infinity War, czy chociażby Endgame, takie tam no-name'y. Jednak w główne role wcielą się Ryan Gosling i Chris Evans. Netflix tym filmem chce zapoczątkować całą serię o Kurcie Gentrym. Gentrym. Nie wiem, wybierzcie sobie. O czym będzie opowiadał The Gray Man? Jest to thriller akcji, który przedstawi historię pojedynku płatnego zabójcy, w tym przypadku Goslinga, ze ścigającym go Lloydem Hansenem. Tutaj mamy Chrisa Evansa. Zapowiada się serio bardzo ciekawie, bo czerwony VOD ostatnio bardzo dobrze radzi sobie w tworzeniu własnych wysokobudżetowych filmów. Nic, tylko czekać na premierę. No, wy też możecie czekać na premierę, tylko że w tym przypadku naszego odcinka jutro o godzinie 16:00. Łapki, suby i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się i cześć.